Inwestycja w edukację. Gmina Miasto Szczecin. Szczecin od lat wspiera szkolnictwo zawodowe. Obecnie na terenie miasta działa kilka szkół branżowych, które edukują przyszłych specjalistów. Jednak rosnące potrzeby i oczekiwania pracodawców oraz rynku sprawiają, że konieczne jest intensywne inwestowanie w sprzęt i wiedzę, które pozwolą na rozwój zawodowy młodych ludzi i przygotowanie ich do pracy w dynamicznie zmieniającej się gospodarce. Z tego powodu powstał właśnie projekt Czas na zawodowców.
Edukacja jest dla nas bardzo, bardzo ważna. To ona zdecyduje w przyszłości o pozycji naszego miasta nie tylko w skali kraju, ale również w Europie. Dlatego nie boimy się odważnych projektów i dziękuję tym wszystkim, którzy angażują się w szczecińską oświatę.
Projekt zakłada kompleksowe wsparcie. Przyczynia się zarówno do podniesienia jakości procesu kształcenia, wzbogacenia oferty edukacyjnej, rozwijania kompetencji i kwalifikacji uczniów, jak i zmodernizowania samej placówki pod kątem doposażenia warsztatów i sal do praktycznej nauki zawodu. Z tego względu Szczecin uzyskał nominację do nagrody.